Lego Maniak miał taką mocną rolę.
Widzowie, Filip ma rybę.
Jest, jest. Trzy karaś. Jaką rolę miałeś?
Siemanko widzowie. Dzisiaj jesteśmy na rybkach, na nowym łowisku i dzisiaj nie jestem sam ani z wagą, tylko jestem z Filipem.
Ze mną!
Tutaj jest moja wędeczka, mam nową federówkę. Wędka Filipa. O taka. Widzowie,
Jezus, podalec był na spinningu. Ale miałem, ale miałeś rolę.
ja byłem tam na spinningu. Filip tu siedział.
Dobra, ej.
Jaki byczek, jaki byczek.
Czek. Nie no dobra, może... Ale lin. Tego byczka wypuszczamy teraz.
Chłopie, jak
Na padalca wędce on był na spinningu.
wspólna rybka.
I chłopie, i tak, taką rolę miałeś.
Jaki byczek.
Dobra, niech ucieka.
Poszedł.
Byczek.
Dobra, siema widzowie. Przed chwilą, jak mogliście zauważyć, wypuściliśmy tego lina i dojechał do nas jak nie kto inny jak uwaga.
Siema.
Braciszko, rybiszko, pokniszko, twoją przynętiszko, ale potem wypluiszko.
Widzowie, Filip ma rybę.
Jest, jest, jest.
Tak, siedzi, siedzi, siedzi. Ej, to jest mała czy duża ryba, bo ja nie widzę.
Mała. Ale, ale jest.
Mała, ale jest. Ej, ale ci rolę zrobiła. Ej, to jest karaś.
Czekaj!
Ej.
Chłopie, ale karaś. Dobra. Poleciał.
Poszedł. Co to jest?
Leż.
Waga ma rybę.
Leż.
No.
Ej, ryba! No ryba!
Lego Maniak ma teraz rybę.
What? Ale ryba! Ej, co jest?
Patrzcie to.
Wypuszczaj go, wywalony.
Patrzcie, jaka płoć.
Jezus, ej, dobrze, że zwinąłem. Dobra, wypuszczaj. Płotkę normalnie, zwi sobie zwijałem wędkę.
Ale piździk.
Ej, chłopie, najmniejsza płotka jaką... Jedna, jedna z mniejszych. Ale pójdzie. Nie ma.
Dobra, Lego Maniak miał taką mocną rolę, tak się pięknie podniósł. Ale nie ma ryby. Ja nie mogę.